Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Większość nowoczesnych TZ jest wyposażona w system bezpieczeństwa, który jest popularnie nazywany prostym słowem sygnalizacja. Pełni on funkcje ochronne i powiadamia właściciela samochodu o chęci dostania się przestępcy do jego wnętrza. Powiadamia za pomocą sygnału dźwiękowego. Na dzisiejszym rynku istnieje tak duży wybór systemów zabezpieczeń do samochodów, że łatwo pogubić się w wyborze. Jednak nie wszystkie z nich charakteryzują się wysokim poziomem jakości i niezawodności. W rezultacie sam właściciel samochodu może napotkać różne kłopoty, nawet z koniecznością wyłączenia systemu alarmowego z powodu złamania pilota. Cóż, w tym artykule zastanowimy się, jak wyłączyć system alarmowy w samochodzie bez pilota. Awarie systemu alarmowego. Przyczyn awarii może być wiele, ale głównym z nich jest słaba jakość sprzętu, awaria jakichkolwiek podzespołów samochodowych, a także zbyt wysokie lub niskie temperatury mogą powodować nieprawidłowe działanie. Jak rozpoznać, że system alarmowy uległ awarii? Pierwszą rzeczą, która wskazuje na awarię, jest fałszywy system alarmowy. W każdym razie uszkodzony system alarmowy nie może już być niezawodnym zabezpieczeniem samochodu. Oznacza to, że wymaga on pilnej naprawy, co powoduje nieprawidłowe działanie pilota. Zakłócenia radiowe, które zakłócają działanie samochodowego systemu alarmowego. Rozładowana bateria lub bateria w pilocie. Przerwy w działaniu akumulatora samochodowego. Jeśli przyczyną awarii jest rozładowana bateria, należy ją wyjąć i wstrząsnąć. Przez kilka sekund spowoduje to reanimację urządzenia. Przynajmniej będzie można otworzyć samochód. Następnie wymień baterię na nową. Jak wyłączyć system alarmowy bez pilota? Jeśli problemu nie udało się rozwiązać za pomocą baterii, skorzystaj z poniższych wskazówek. Zakodowane odłączenie. Taka metoda jest realizowana poprzez wprowadzenie specjalnego hasła, które właściciel wcześniej wymyślił samodzielnie. Aby poprawnie przeprowadzić tę operację, należy wykonać następujące czynności. Wejdź do pojazdu, otwierając drzwi kluczykiem. Zignoruj uciążliwe dźwięki dochodzące z systemu alarmowego i włącz zapłon. Na przycisku serwisowym, awaryjnym, walet. Szybko kliknij liczbę razy odpowiadającą dokładnie pierwszej cyfrze wymyślonego hasła. Teraz wyłącz zapłon.
Aby wprowadzić drugą cyfrę hasła, wykonaj wszystkie te same operacje, co w przypadku pierwszej. Przeczytaj także, w przypadku zgubienia lub uszkodzenia pilota samochodowego systemu alarmowego odłączanie awaryjne. Aby wykonać tę operację, podobnie jak w poprzednim przypadku, należy wykonać szereg czynności, stale podążając za sekwencją. Główne kroki są wskazane przez producenta. Z reguły konieczne jest kilkakrotne przekręcenie kluczyka w stacyjce, najpierw włączenie, a następnie wyłączenie, w międzyczasie naciskając przycisk walet. Jeśli nie ma dokumentacji, będziesz musiał sam znaleźć klucz. W tym momencie zalecamy odłączenie zacisków, aby nieprzyjemny sygnał dźwiękowy nie rozpraszał Cię od pracy. Jak odłączyć różne systemy alarmowe? Pomimo faktu, że szereg czynności między odłączaniem systemu transportu alarmu różnych producentów jest prawie identyczny, istnieją jednak pewne różnice, z którymi teraz się zapoznamy. Szeryf jest uważany za jeden z najczęstszych. Tak więc, aby go odblokować, musisz wykonać następujące manipulacje: wejść do samochodu, otworzyć kluczykiem, przekręć kluczyk w stacyjce, naciśnij przycisk walet i wyłącz zapłon. Wykonaj procedurę ponownie. W efekcie system alarmowy przejdzie w tryb serwisowy, nie będzie już wydawał tak nieprzyjemnych dźwięków, za pomocą którego będzie można ustalić przyczynę usterki. Pantera wyłączenie tego alarmu nie różni się znacząco od poprzedniego. Niemniej jednak występują pewne różnice, a mianowicie, podobnie jak w pierwszym przypadku, Twoim głównym zadaniem jest dostanie się do wnętrza samochodu. Następnie należy włożyć kluczyk do stacyjki i przekręcić go. Pozostaw go w tej pozycji na kilka sekund. Wyłącz zapłon. Włącz go ponownie. Naciśnij przycisk awaryjny przez 15 sekund. Sygnał dźwiękowy powiadomi o przejściu samochodu w tryb niebezpieczny. Aligator można go wyłączyć na dwa sposoby: awaryjny i standardowy. Aby odblokować w drugi sposób, po przekręceniu kluczyka w stacyjce naciśnij przycisk serwisowy przez 15 sekund, a następnie ponownie wyłącz zapłon. Jak wykonać tę operację, aby wprowadzić kod, opisano powyżej, w tym sygnale działania są podobne. Przeczytaj również, co to jest ochrona skrzyni korbowej silnika i czy jest potrzebna. Starline jak wyłączyć ten alarm? Wykonaj następujące czynności. Wejdź do wnętrza swojego czterokołowego przyjaciela. Włącz zapłon. Nie próbuj uruchamiać samochodu, nie uda ci się. W przeciwnym razie zniszczysz akumulator, a następnie naciśnij przycisk awaryjny, walet slash serwis, przez 6 sekund. Następnie system wyemituje sygnał dźwiękowy, informując w ten sposób o wejściu w tryb serwisowy. Wyłącz zapłon.
Szósty model alarmu tej firmy zostanie wyłączony tylko po wprowadzeniu kodu hasła. Po wejściu do samochodu należy nacisnąć przycisk walet tyle razy, ile wynosi pierwsza cyfra hasła. Powinieneś zmieścić się w 20 sekundach. TZN. Przycisk powinien być wciśnięty szybko. Wyłącz zapłon. W przypadku pozostałych cyfr hasła należy wykonać te same czynności. Włączyć zapłon, nacisnąć przycisk wymaganą liczbę razy, wyłączyć zapłon. Tomahawk. Aby wyłączyć ten system bezpieczeństwa samochodu, należy wykonać następujące proste czynności. Na początku konieczne jest otwarcie pojazdu za pomocą kluczyka. Następnie, podobnie jak we wszystkich poprzednich przypadkach, należy włączyć zapłon. Następnym krokiem jest czterokrotne naciśnięcie przycisku awaryjnego przez nie więcej niż 20 sekund. Przekręć kluczyk zapłonu do pozycji wyjściowej, wyłączonej. Jeśli wszystkie czynności zostały wykonane prawidłowo, system poinformuje o tym dwoma sygnałami dźwiękowymi. Powiedzieliśmy więc, jak odblokować najpopularniejsze systemy bezpieczeństwa w samochodach, dlaczego alarmy się psują, a także co się do tego przyczynia. Mamy nadzieję, że wyciągniesz z tego wnioski. Należy pamiętać, że nie należy oszczędzać na systemach bezpieczeństwa. Jest takie powiedzenie, skąpiec płaci dwa razy, ale nie trzeba kupować najdroższych. Czasami nazwa marki jest 3 razy droższa niż sam produkt.